Tuż po ważeniu, pierwsze face to face, jakie wrażenia?
No, przeciwnik, groźne spojrzenie. <laughs> Żartuję oczywiście.
Chciał cię przełamać na wadze, tak to czułeś?
Czy ja wiem, no wydaje mi się, że po prostu taki styl bycia ma, jakby każdemu pomaga coś innego, może akurat jemu groźne spojrzenie nadaje pewności.
A co tobie pomaga przed taką walką, przed ważeniem, przed galą?
Co mi pomaga, jakby nie mam chyba takich rzeczy, po prostu spokój, nierozmyślanie za dużo o tym, cieszenie się tym wszystkim.
Teraz to właśnie jest ten moment po tych ciężkich treningach, że to przychodzi ta radość, bo będzie za chwilę walka, można się sprawdzić, tak? Na to czekacie.
Zgadza się, właśnie po to pracujemy, żeby w tym ringu móc to wszystko wykorzystać. Dawno nie boksowałem, tak naprawdę w tym roku pierwsza walka, debiut bez kasku, także już się nie mogę doczekać.
No to jeszcze muszę podpytać o ten pierwszy obóz z Wojtkiem Bartnikiem. No, nowy trener, nowe podejście, dużo się zmieniło?
Na pewno kompletnie inna atmosfera, inni ludzie, zupełnie inaczej się trenuje, jednak nowy trener, każdy chce się pokazać, rywalizacja, każdy chce być pierwszy, pokazać, że jest lepszy, bardziej mu się chce, jest ambitniejszy. Bardzo fajne zgrupowanie, naprawdę bardzo dobre wrażenie.
Trzymamy mocno kciuki w takim razie, no i czekamy niecierpliwie na walkę.
Dziękuję bardzo, również czekam.